Budowanie piłkarskich Dream Teamów, których składy są napakowane wielkimi gwiazdami, to nie zawsze droga prowadząca do sportowego sukcesu. Jednym z najlepszych tego przykładów była tak zwana pierwsza era Galacticos w Realu Madryt. Wielu kibiców ze względu na sentyment do zespołu będącego ówczesnym futbolowym gwiazdozbiorem może o tym zapominać. Jednakże Florentino Perez, budujący w stolicy Hiszpanii drużynę marzeń, popełnił szereg błędów i nie uwzględnił kilku skutków ubocznych. W efekcie stworzony przez niego za horrendalne pieniądze twór okazał się być mniej płodny w sukcesy niż początkowo zakładano. A paręnaście lat później ten sam błąd popełnili włodarze Paris Saint-Germain, którzy rodem galaktycznego Realu Madryt zbudowali swój paryski Dream Team. Jak to wyszło? Wszyscy doskonale pamiętamy. Ale dzisiaj przeanalizujemy sobie błędy popełnione przez Florentino Pereza, jak i włodarzy katarskiego, a bardziej francuskiego tworu. Zapraszam do oglądania, ale zanim przejdziemy do Francji, czas na Premier League i hitowe starcie pomiędzy Manchesterem City oraz Liverpoolem. Z tej okazji sponsor kanału Betfan przygotował dla was specjalną promocję. Jeśli obie drużyny zdobędą bramkę i takie zdarzenie znajdzie się na waszym kuponie, to oprócz klasycznej wygranej otrzymujecie bonus dwieście złotych. Link w opisie, a my przechodzimy do głównego tematu. Wydaje się, że tej lekcji piłkarskiej historii nie odrobił kilkanaście lat później Nasser Al-Khelaifi, stojący na czele Qatar Sports Investments. Biznesmen od ponad dekady przeznacza krocie na funkcjonowanie Paris Saint-Germain i chociaż ekipa spod wieży Eiffla zdominowała rozgrywki na krajowym podwórku, to póki co jej próby sięgnięcia po triumf w Europie spełzają na niczym. Budowa super drużyny, której punktem centralnym miał być sam Leo Messi, zakończyła się fiaskiem. Jeśli porównamy szczytowy moment pierwszej ery Galacticos i niedawny okres, gdy argentyński gwiazdor przywdziewał trykot P S G, to okaże się, że w obydwu tych przypadkach możemy odnaleźć kilka wspólnych mianowników. Początek tak zwanej pierwszej ery Galacticos datowany jest na rok dwutysięczny. Wówczas to Florentino Perez po raz pierwszy został wybrany na prezydenta Realu, na co duży wpływ miała jego przedwyborcza obietnica mówiąca o tym, że jeśli obejmie stery ekipy ze stolicy Hiszpanii, to co sezon będzie sprowadzał na Santiago Bernabeu gwiazdę światowego formatu. W dodatku pierwszą z nich miał być jeden z najlepszych piłkarzy największego rywala królewskich F C Barcelony, Luis Figo. Perez dotrzymał słowa. Przed rozgrywkami dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć w koszulce Los Blancos biegał już nie tylko Figo, ale także sprowadzeni w kolejnych latach do Madrytu Zidane, Michael Owen, David Beckham czy brazylijski napastnik Ronaldo. W składzie królewskim znajdowali się również chociażby Raul, Roberto Carlos czy Iker Casillas, którzy reprezentowali Real jeszcze przed pojawieniem się w klubie Pereza. Na papierze siła ognia zespołu z Kastylii robiła naprawdę wrażenie. Na boisku galaktyczni także potrafili robić prawdziwe show, ale zapierające dech w piersi momenty nader często przeplatali okresami słabszej, chimerycznej gry. Dość powiedzieć, że pomiędzy dwa tysiące trzecim a dwa tysiące siódmym rokiem, gdy Real dysponował teoretycznie najsilniejszym składem, jaki zdołał zbudować Perez, udało im się włożyć do gabloty jedynie dwa mistrzostwa i jeden puchar kraju.
Gdy w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Leo Messi przybywał do Parku Książąt, jego transfer miał poniekąd stanowić ostatni punkt planu, który pozwoliłby paryskiemu klubowi i jego katarskim patronom wreszcie sięgnąć po upragniony uszaty Puchar Champions League. Należy oczywiście przy tym pamiętać, że już na ten moment ośmiokrotny zdobywca Złotej Piłki nie był jedynym głośnym nazwiskiem, które w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zasiliło klub z Parku Książąt. Kilka tygodni wcześniej kontrakty z P S G parafowali Sergio Ramos i będący wówczas na fali świeżo upieczony mistrz Europy Gianluigi Donnarumma. W klubie czekali już na nich Kylian Mbappé i Neymar. Jak większość z was doskonale pamięta, także i ten projekt okazał się kompletną klapą. Paryżanie w dwóch kolejnych sezonach odpadali z Ligi Mistrzów zaraz po wyjściu z grupy, musząc uznać wyższość kolejno Realu i Bayernu. Jakie zatem były przyczyny niepowodzenia obydwu projektów i jakich wniosków nie wyciągnął Nasser Al-Khelaifi, jeśli faktycznie kiedykolwiek analizował błędy popełnione przez Florentino Pereza? Zazwyczaj pierwszym wnioskiem nasuwającym się na myśl w przypadku zespołów zbudowanych w oparciu o wielkie nazwiska, które nie spełniają pokładanych w nich oczekiwań, jest zbyt wysokie stężenie gwiazdorskiego ego w szatni. Jeśli w jednym zespole umieścimy zbyt wielu samców alfa, którzy chcą pełnić rolę lidera drużyny, z tego powodu mogą narastać wewnętrzne konflikty. Być może w przypadku Realu z lat dwa tysiące trzeci do dwa tysiące szóstego nie mieliśmy do czynienia z jakimiś spektakularnymi sporami, ale nie ulega wątpliwości, że w madryckiej szatni spotkało się wówczas kilku graczy święcie przekonanych o swojej wyjątkowości, którzy liczyli na szczególne traktowanie. W jednej rozmowie wspominał o tym Roberto Carlos. Czy nasza siła była zbyt duża? Teraz jak na to patrzę, to faktycznie tak było. Nie wiem, jak udało nam się obejść bez konsekwencji po takich szaleństwach. Po każdym meczu roiło się od prywatnych samolotów. Widzieliśmy się na lotnisku, po czym Beckham leciał Bóg wie gdzie, Figo i Zidane lecieli gdzie indziej, Ronaldo i ja, my zawsze musieliśmy trenować następnego dnia. Modliłem się, żebyśmy zagrali mecz w sobotę, żebym mógł iść bez problemu w niedzielę na Formułę jeden. Wszyscy lecieli prywatnie, to szaleństwo. Triumfator z mundialu z dwa tysiące drugiego roku dodał także, że jedynym szkoleniowcem, który umiał zarządzać szatnią złożoną z tak specyficznych osobowości, był Vicente del Bosque. Jego sposobem na radzenie sobie z drużyną, której ego wylewało się poza murawę, było zostawianie piłkarzom nieco więcej luzu. Hiszpan przymykał oko na wiele fanaberii swoich gwiazd. Poniedziałkowe treningi rozpoczynały się u niego dopiero o godzinie siedemnastej, a do kolacji piłkarze mogli raczyć się lampką wina, co zresztą na zachodzie jest całkowicie normalne, więc nie doszukiwałbym się w tym temacie sensacji. Del Bosque, który jako menedżer zdobył z Realem dwa mistrzostwa Hiszpanii, a także dwukrotnie sięgnął po zwycięstwo w Lidze Mistrzów, został jednak niespodziewanie zwolniony w dwa tysiące trzecim roku. I to tuż po wygraniu przez jego zespół rozgrywek La Liga. Sam Perez twierdził, że podjął taką decyzję z powodu oznak wypalenia zawodowego. Kolejni szkoleniowcy królewskich, tacy jak Carlos Queiroz, José Antonio Camacho czy Luxemburgo, musieli sobie radzić z jeszcze większą liczbą nadąsanych gwiazd które Florentino często sprowadzał bez wcześniejszego konsultowania swoich decyzji ze sztabem szkoleniowym. Natomiast próby dokręcenia śruby i zaprowadzenia większej dyscypliny wśród rozpasanych piłkarzy podjęte przez Camacho czy Luxemburgo kończyły się tym, że ci menedżerowie prędzej czy później tracili szatnię i w konsekwencji również posadę. Tym samym karuzela trenerska kręciła się w kolejnych latach w najlepsze, co powodowało brak stabilizacji i wytyczenia konkretnej wizji rozwoju zespołu. Być może ta karuzela nie kręci się z taką mocą w Paryżu, ale i nad Sekwaną ciężko znaleźć człowieka, który wytrzymałby na trenerskim stołku przez dłuższy okres pracy. Luis Enrique jest siódmym szkoleniowcem Paris Saint-Germain od dwa tysiące jedenastego roku, czyli od momentu, kiedy francuski klub przejęli Katarczycy. Skupiając się jednak na latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, w ciągu dwóch sezonów, gdy w barwach Le Parisien występował Leo Messi, aktualni mistrzowie Francji mieli dwóch różnych menedżerów, a obecny sezon również zaczęli z nowym człowiekiem u trenerskiego steru. W związku z tym w tym przypadku równie ciężko mówić o jakiejkolwiek stabilizacji. Na taką postać rzeczy duży wpływ z pewnością miał również brak chemii w szatni P S G, o czym można było usłyszeć od dawna. Miały w niej powstawać podziały. Jedną z grup mieli tworzyć gracze francuskojęzyczni, drugą natomiast zawodnicy z Ameryki Południowej. Dużo mówiło się też o konflikcie, który narastał pomiędzy Neymarem a Kylianem Mbappé. Obaj gwiazdorzy nie dogadywali się do tego stopnia, że latem tego roku stało się jasne, że paryska szatnia jest dla nich dwóch i dla ich ego po prostu za ciasna. Początkowo wydawało się, że to Francuz zmieni barwy klubowe i powędruje do Realu, który od dawna ostrzył sobie na niego zęby, by wskoczyć tam w buty Karima Benzemy. Te spekulacje podsycił moment, gdy w mediach zrobiło się głośno na temat tego, że król strzelców ostatniego mundialu nie chce podpisać nowego kontraktu, przez co został odsunięty przez władze Paris Saint-Germain od drużyny. Ostatecznie jednak po sześciu latach to Neymar opuścił Paris Saint-Germain, obierając jakże popularny saudyjski kierunek, a to spowodowało, że w trybie niemal błyskawicznym Kylian Mbappé powrócił do treningów. Wszystko to działo się w momencie, gdy Leo Messi znajdował się już po drugiej stronie oceanu i witał się z kibicami w Miami. Znany ze swojego introwertycznego charakteru Argentyńczyk źle znosił gęstą atmosferę panującą w szatni P S G. Świadomy był tego, że wieczne konflikty oraz brak dyscypliny wewnątrz zespołu to czynniki, które praktycznie przekreślają możliwość stworzenia nad Sekwaną zespołu mogącego liczyć się w Europie. W związku z tym postanowił nie przedłużać kontraktu. Błąd polegający na próbie upchania w jednej drużynie kilku wielkich charakterów w Paris Saint-Germain odbił się jeszcze większą czkawką niż miało to miejsce kilkanaście lat temu w Madrycie. I tu pojawia się pytanie, czy włodarzom faktycznie zależało na stworzeniu świetnie naoliwionej maszyny zgarniającej taśmowo trofea, czy bardziej na zbudowaniu produktu marketingowego, który miał zarabiać pieniądze i stanowić zabawkę, którą można pochwalić się przed światem. W czasach Galacticos za symbol takiego jedynie z punktu sportowego, bezmyślnego ściągania gwiazd dla samego prestiżu uchodził David Beckham. Owszem, Anglik uchodził wówczas za jednego z najpopularniejszych piłkarzy na świecie, którego sława wykraczała daleko poza świat futbolu. Ściągnięcie go na Santiago Bernabeu pozwoliło pozyskać królewskim nową rzeszę fanów i podbić rynek azjatycki, który w tamtych czasach znajdował się na celowniku speców od klubowego marketingu. Problem jednak w tym, że Beckham grał na tej samej pozycji co Luis Figo i nie był Realowi niezbędny jako zawodnik. Z tego powodu jego pojawienie się w Madrycie miało źle wpłynąć na atmosferę w szatni. Znamienne jest również kryterium, jakim według jednego z byłych pracowników Realu Perez i jego ludzie mieli kierować się przy wyborze Becksa. Ów pracownik miał powiedzieć jednemu z dziennikarzy: chcieli podpisać kontrakt z Ronaldinho, jednak ze względu na jego brzydki wygląd wybrali Beckhama ze względu na jego dobry wygląd. Wkrótce Ronnie stał się najlepszym piłkarzem świata, natomiast Beckham w stolicy Hiszpanii niczym szczególnym się nie wyróżnił. W przypadku Paris Saint-Germain bardziej niż o względy finansowe chodziło o tak zwany sportwashing, czyli wykorzystywanie sportu w celu poprawy reputacji ludzi czy innych instytucji stojących za konkretnym projektem. Powszechnie wiadomo, że właściciele P S G są silnie powiązani z katarskim rządem, któremu szczególnie w czasie poprzedzającym zeszłoroczny mundial organizowany w tym arabskim kraju zależało na zaprezentowaniu swojej siły i możliwości oraz ocieplaniu wizerunku. A sprowadzenie do Paris Saint-Germain kilku dodatkowych gwiazd na czele z Leo Messim idealnie wpisywało się w ten schemat. Bezmyślne skupowanie gwiazd nie służy natomiast budowaniu silnej i zrównoważonej drużyny. Florentino Perez nie szczędził grosza i chętnie sięgał głęboko do kieszeni, gdy chciał sprowadzić do Realu kolejne wielkie nazwisko. Jednak wszyscy ci piłkarze zasilali jedynie formacje ofensywne i brylowali pod bramką rywala. Natomiast piłkarze defensywni byli traktowani po macoszemu i znajdowali się zazwyczaj na dole tabelki uwzględniającej płace. Wyjątkiem był tutaj Roberto Carlos, ale i on przeszedł do historii jako jeden z najbardziej ofensywnych obrońców w historii piłki. Zawodnicy od czarnej roboty, którzy musieli nosić fortepian za tymi najważniejszymi, byli po prostu niedoceniani. Najlepszym przykładem jest tutaj Makelele, który zamienił Real na Chelsea po tym, jak Perez odmówił mu podwyżki pensji, pomimo tego, że była ona jedną z najniższych w zespole. Sam piłkarz natomiast był uważany za jedno z najważniejszych ogniw drużyny nawet przez samą szatnię. Po jego odejściu Zinedine Zidane powiedział: jaki sens ma nakładanie kolejnych warstw złotej farby na Bentleya, skoro wyciągnęliśmy z niego silnik. Jego transfer zbiegł się w czasie z opuszczeniem drużyny przez Vicente del Bosque, a kolejne sezony dla Galacticos skończyły się kryzysem formy. Transfer Messiego i Donnarummy do P S G miał natomiast nie być w smak Mauricio Pochettino, który zdawał sobie sprawę, że nie są to zakupy niezbędne klubowi, a w dodatku mogą podzielić jeszcze bardziej i tak już skłóconą szatnię. Z wierzchu wyglądało na to, że ma skład złożony z najlepszych zawodników świata.
Ale jeśli przeanalizowało się sytuację kadrową P S G bardziej dogłębnie, widać było, że ściąganie do klubu kolejnych gwiazd przysłoniło problem, jaki P S G miało z obsadzeniem środka pola. Przegrali bowiem z Realem wyścig o podpis Tchouaméniego i Camavingi. Problem był także ze środkiem defensywy, gdzie zamiast stopera w sile wieku Paryżanie sprowadzili będącego już po drugiej stronie rzeki Ramosa, który jednak nadal mógł czarować magią nazwiska. Messiego, Ramosa, Neymara w Paryżu już jednak nie ma. Budowa Dream Teamu zakończyła się wielkim rozczarowaniem, gdyż Paris Saint-Germain po raz kolejny nie włączyło się do walki o upragnioną Ligę Mistrzów, kolejny raz odpadając na wczesnym etapie tych rozgrywek. A to przywodzi na myśl ostatnie lata funkcjonowania Galacticos na początku dwudziestego pierwszego wieku. Zresztą, jak się przekonaliśmy, P S G powieliło kilka istotnych błędów, które przesądziły o rozpadzie projektu Pereza sprzed dwóch dekad. Być może aktualnie Le Parisien znajdują się na kursie, który pozwoli im odbudować drużynę. Kylian Mbappé ostatecznie przedłużył latem kontrakt z drużyną ze stolicy Francji do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mimo swojej dość konfliktowej osobowości jest on piłkarzem, wokół którego można zbudować naprawdę świetną drużynę. Jest ambitny, głodny sukcesów i od dawna nawoływał włodarzy P S G do skupienia się na budowie poważnego projektu sportowego, a nie piłkarskiego Harlem Globetrotters. Nadaje się na lidera bardziej niż wywołujący liczne skandale i podatny na kontuzję Neymar, który momentami zdawał się być bardziej zainteresowany korzystaniem z uroków życia niż grą w piłkę. Również Luis Enrique może okazać się odpowiednią osobą do tego, by w końcu zapanować nad szatnią i zaprowadzić w niej porządek. W końcu mówimy o trenerze, który sięgał po zwycięstwo w Lidze Mistrzów, mając pod swoimi skrzydłami takie gwiazdy jak Messi, Neymar czy Luis Suarez. Trzeba mu jednak dać czas i sporą swobodę działania. Dużo będzie jednak zależeć od polityki transferowej klubu i tego, czy katarskim włodarzom nadal będzie zależało na sprowadzaniu sytych kotów ze sporym nazwiskiem, czy młodych, ambitnych, a może perspektywicznych graczy. A waszym zdaniem, który sportowy, galaktyczny projekt okazał się większą klapą? Czy Real Madryt, czy może Paris Saint-Germain? Zachęcam oczywiście do dyskusji w komentarzach, co w ogóle sądzicie o takim podejściu do budowy drużyny. Również podzielcie się tym pod spodem. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia.